Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, nie wiem, czy będzie jeszcze zima, czy nie, ale wiem, że wy zawsze polujecie na fajne okazje. I właśnie tutaj z towarzyszem Gugałą wam opowiemy, jakie są fajne okazje, bo robimy przecenę czasową na Norfina minus 20%. Paweł, co my tu mamy?
Sam chyba coś kupiłem.
Zwariowałem?
<laughs> Puścisz nas z torbami.
Nie, no chyba nie.
Tak, zostało nam kilka kombinezonów.
Tak.
Niestety już nie pływające, ale bardzo wygodne, ergonomiczne.
Na łódeczkę, na łódeczkę.
Na łódeczkę, na deszczyk od minus 10 stopni. Jeśli chodzi o ten zakres temperaturowy do minus 35. Ten jest hardcorem do minus 45.
Szybko tylko zerknijmy, jakie to są rozmiarówki. To jest ważne.
Rozmiarówki, już Ci mówię, XL-ka,
2XL, bo ja patrzyłem.
2XL. Tak, już trochę nam tego wędkarze przebrali. XL-ka. Tutaj mamy 2XL i tu mamy L-kę.
I jeszcze ciekawostka.
Czyli od L do 2XL.
Tak, jeszcze ciekawostka, bo nam się tutaj załapał kombinezon Westina, który też jakby w tą promocję wszedł.
Westinka mamy, tak, bardzo popularny model. Też cieszący się popularnością i uznaniem wśród wędkarzy.
Słuchajcie, no robimy
Do tego jeszcze nam zostały, to jest tak zwana druga warstwa.
bluzy.
Nie, tutaj masz bluzę i do tego kalesonki.
A,
Mamy też fajne buty. Jeszcze mamy dwa rozmiary.
czyli wojskowe buty dla całej grupy.
Znaczy wędkarskie.
A, wędkarskie. Dobra.
Wędkarskie 42 i 46. Do tego mamy rękawiczki.
Okej.
Kilka modeli z paluszkami, bez paluszków. Polarowe, takie softshellowe. Na cieplejsze i zimniejsze.
Skarpety.
Tak, i skarpety.
I skarpety nie tylko, bo jeszcze widziałem, że tam są czapki. No wszystkiego zostało po parę sztuk dosłownie, więc wypadałoby taką promocję fajną zrobić.
Tak. Tutaj jest pod ręką.
A, jeszcze no dokładnie.
Tak, mamy taką fajną ścianeczkę z przygotowanymi już pudełkami. Modele Nord i Winterline dla pasywnych i aktywnych wędkarzy. Też druga warstwa, ale też...
I dla wędkarzy passive aggressive.
Tak. Nie hejtuj.
To wszystko mamy, czy coś jeszcze mamy ciekawego?
Co, czapeczki jeszcze zostały. Także tak, także można się ubrać od stóp do głów tak naprawdę.
Czapeczki, kominy, tak, te bandziorki tak zwane. No jest tutaj tego troszkę, więc jak ktoś szuka fajnej okazji, to może się jeszcze elegancko obkupić. Jak ktoś się jeszcze może wybiera w tym roku na Szwecję, to może sobie kombinezon albo tam coś znajdzie.
Bardzo dobra odzież w bardzo dobrej cenie. Można się ubrać od stóp do głów. Buty, skarpety, kalesonki, druga warstwa, kombinezonik, nie, szalików nie mamy?
Nie, nie.
Mamy kominy. Mamy kominy, rękawiczki, czapeczki, także można się w całości ubrać.
Kominy, kominy. A my będziemy powoli wyglądać już dostaw z ciuszkami takimi bardziej na wiosnę Na lato pewnie, bo wiem, że też jesteście ciekawi.
Tak, już wędkarze zaczynają o to pytać, więc się szykujemy.
Jeszcze Wam powiem szybko o promocji, która trwa w tym momencie, tylko ona trwa tylko do niedzieli, bo promocja z Norfinem będzie trwać troszkę dłużej, a tu jest promocja tylko do niedzieli. Przyjechała nam potężna dostawa gum Realistic Shad, ale to pewnie większość z Was już widziała na poprzednim filmie i te gumy mamy, jest promocja na 10%.
Jest kilka ciekawych kolorków, których wcześniej nie było.
Których wcześniej nie było?
Znaczy, albo mieliśmy na przykład bardzo mało, co nie, i od razu się sprzedały.
Aha.
Wiesz, jest fajna dziesiąteczka, perełka z ciemnym niebieskim grzbietem. Także jest kilka fajnych kolorków, których wcześniej wędkarze u nas nie mogli kupić, a teraz już mogą.
Okej. No i pięknie. No i pięknie. Słuchajcie, to tak szybko, informacyjnie nie przedłużamy. Ogólnie życzymy Wam miłej soboty. Do widzenia.